Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co ktoś o tobie myśli? Okazuje się, że sympatię i antypatię wyczuwamy podprogowo. Co to oznacza? Że niezależnie od tego, jak bardzo będziesz uprzejmy, miły i kulturalny, ten ktoś będzie wiedział, że go nie lubisz. To zautomatyzowany proces, niezależny od świadomej i intelektualnej obróbki. Istnieją psychologiczne sposoby, aby dowiedzieć się, co ktoś naprawdę o tobie sądzi. Może to być sąsiad, szef, znajomy, nieznajomy, no dosłownie każdy. Jako naukowiec o interdyscyplinarnym wykształceniu spędziłam życie na badaniu ludzkiego zachowania i wiem, że te metody naprawdę działają. Mamy wiele przykładów takich eksperymentów, które przeprowadziliśmy w naukach społecznych. Jak to sprawdzić? Pierwsza metoda to obserwacja mowy ciała. Następnym razem, gdy wejdziesz do pokoju, przyjrzyj się mowie ciała wybranej osoby. Czy ten ktoś zmienia pozycję swojego ciała? To podświadoma reakcja, gdy ktoś, kogo lubimy lub robi na nas pozytywne pierwsze wrażenie i pojawia się w pobliżu. Często zmieniamy postawę, kierujemy się w stronę tej osoby i jesteśmy bardziej skłonni wywrzeć na niej wrażenie. Nieświadomie podążamy za nią, odwzorowując postawę i gesty. Nazywamy to budowaniem raportu. Jesteśmy niemal jakby w lustrzanym odbiciu. Druga metoda to obserwacja usuwanych przeszkód. Zauważ, jak ta osoba reaguje na przeszkody między wami. Kiedy siedzicie razem, połóż coś między wami, na przykład książkę czy kubek. Jeśli cię lubi, zacznie przesuwać te przedmioty na bok lub całkowicie je usuwać. To dlatego, że podświadomie chce wyeliminować wszelkie bariery między wami, bo darzy cię pozytywnym uczuciem. Trzecia metoda werbalna może być taka. Powiedz tej osobie o czymś, co naprawdę cię martwi. Opisz szczegóły, dlaczego to dla ciebie problem i że nie wiesz, jak go rozwiązać. Zwróć szczególną uwagę na jej reakcję. Większość ludzi po prostu wysłucha cię i empatycznie postara się być dobrym odbiorcą. Jeśli jednak ktoś darzy cię szczególnym uczuciem, zacznie natychmiast oferować rozwiązania, próbując ci pomóc. To dlatego, że gdy kogoś lubimy, podświadomie chcemy wspierać. Zwróć uwagę, czy próbuje ci pomóc. To znak, że tej osobie na tobie zależy. Te drobne, ale znaczące sygnały mogą wiele powiedzieć o tym, co ktoś naprawdę o tobie myśli.